Już rok. 29 grudnia. Premiera SCP. Mój pierwszy stream z SCP, który trwał 4 godziny. Zrobiłem na nim 150 wyświetleń zaledwie. Średnia widzów to było około 7. Aż miło się robi na serduszku. Tak. Nie! Otóż nie, Hubercie, ponieważ byłem tą osobą, która myślała, używała mózgu. I byłem tą osobą, która umiała zobaczyć tak zwany kanał Discord na głównym Discordzie ten. Kanał na głównym serwerze Discord, tak zwane serwery i pamiętam, że od tamtego momentu zawsze, ale to zawsze grałem na Bloodstarsach. Pozdrowienie dla Łukasza Klapka, który jest założycielem Night Starsów, w tym momencie Bloodhoundów. Zaczynałem robić SL-a bez kamerki przy około 400 subach. Przy około 400 subskrypcjach robiłem SL-a. Średnia widzów na normalnym streamie bez SL-a to było jakieś 5, 4. Nagle z SL-a to ruszyło na nawet do 10 dobijało. Później stopniowo, stopniowo się pnąłem w górę, wszystko na SL-u, robiłem streamy. W końcu dobiłem do tych 900 subskrypcji. I pamiętam, zrajdował mnie Hubert. Hubert Moszka mnie zrajdował. Na początku myślałem, że to fake, pamiętam. Na początku to uważałem, że to był fake, po czym było coś takiego, ja to pamiętam do dzisiaj, to było: No nie! Elo Moszka! I po prostu na cały regulator, Elo Moszka, tak było, co nie? Pamiętam, 72 osoby wtedy były na streamie, pamiętam to dokładnie. 72. Hubert pomógł mi wbić ten 1000 i ja po prostu w środku live'a postanowiłem wyjść z pieprzonego live'a, z kurde z pokoju i poszedłem po kamerkę, którą, o ile się nie mylę, moją pierwszą kamerkę, którą sobie nawet pozwolę teraz otworzyć, jest to Creative Live Cam. Dużo osób ją ma na początku. Tak, zrób live bez kamerki, tak. Idealny pomysł. Biegłem w środku live'a, po ten syf, żeby go podłączyć. Położyłem go dokładnie w tym miejscu, żebyście mieli taką samą perspektywę, po prostu. Podłączyłem w środku live'a, Hubert wtedy sobie poszedł, zostawił mi chyba z 20 osób, więc z jakiegoś stało 10-15 osób nagle podskoczyło do 20-30. Wow. Podłączyłem kamerkę, pokazałem się i specjalnie na tego stream... Nie, kurde, zwinąłbym green screena, ale mam straszny syf w pokoju. Ale zwinę, wiecie? Tylko dajcie mi sekundę, okej? Zwinę green screen. Tak kiedyś wyglądały moje streamy.
Jakieś... Bo ja wiem, pół roku temu. Jak widzicie, tam jest od zarąbania koszul, tu jest dzięki za rajd, skurcz. Tu są moje łóżko, tu sobie śpię, tam są koszule. Tu jest w ogóle, mam od zarąbania plakatów. Tam są książki, tu jest PGA, 3 mapy z Wiedźmina, mapa z Darkest Dungeon, Overwatch. Okno, które zawsze zasłaniałem kocem, jeszcze pamiętam, ten koc tam leży. I zawsze zasłaniałem to okno kocem, w końcu zainwestowałem w rolety. <laughs> Ale jestem ulany, ja pierdzielę. Pamiętam, wtedy jeszcze generalnie miałem do dupy internet, bitrate to był 1000, teraz w tym momencie jest 3 razy więcej, bo aż 3000. Pamiętam, w tym miejscu miałem drugie krzesło, na którym raz zakręciłem swojego kota. RD zrobił przeróbkę. Tak. Ten kot to też jest część tego kanału. Kicia! Jak on mruczy! Teraz czaty, pochwalcie się, team koty czy team psy? Czy team psy, czy team węże, czy co? Mój kochany koteczek, mój, tak. Patrzcie, jaki ucieszony. Misiu mój kochany. Team psy, team koty, team psy, team psy, team koty. Team psiaki, Jezu, wszyscy psy. Jezu, ja jestem team koty, przepraszam. To jest jeden z moich dwóch kotów. Tak, kotku, idź sobie spać tam. Pamiętam swój pierwszy green screen, który był kwadratowy. Sięgał stąd, gdzie ten, ale był mniej więcej do tego miejsca, był kwadratowy. No i to już był... No i przyszły wakacje. Na wakacjach się zmieniło bardzo dużo. Na wakacjach potrafiłem streamować 7 godzin, 6. Robić 3 streamy po 2 godziny. Robić, nie wiem... Wow. Wakacje to był największy przyrost moich subskrypcji. Bo aż ponad 3000 subów podczas miesiąca. Gdzie dla porównania aktualnie mam 200 subskrypcji miesięcznie, bo przyrosty diametralnie spadły o 90%. Ale wtedy kanał mi ogromnie urósł, to był moment jeszcze, w której dołączyłem do ekipy Bladiego, znaczy w sumie dołączyłem do ekipy Saniego w lutym albo styczniu. Wtedy byłem. Pierwszy odcinek z SCP z Bladim pojawił się 14 kwietnia. Był to SCP pod tytułem Akademia Przemysławka. Pierwszy raz, kiedy Sani mnie wziął na nagrywki.
Pierwszy raz poznałem każdego z beta testerów osobiście na TeamSpeaku, na tych nagrywkach. Shiba, Kryxosa obecnego na czacie, Abiego. Jedyne, kogo znałem, to był Hubert i Sani. Każdego innego po prostu bałem się odezwać. To było to pierwsze spotkanie po prostu z ludźmi. Wtedy dołączyłem do ekipy i od tamtego momentu cholernie często nagrywaliśmy SL-a, Gmoda, już Bloody nas wziął do Gmoda. Powstała nowa ekipa Bladiego, która nie cieszyła się zbyt dużym entuzjazmem, ale z czasem już ludzie zaczęli nas lubić. To jest śmieszna historia, jak się w ogóle poznałem z Sanitariuszem, bo Saniego kojarzyłem od Huberta, że tam Sani zahaczył Huberta na streamie, bo miał głos Bladiego. Później zacząłem z Sanim streamować. Robiliśmy duo streamy, ja i on. Po czym zacząłem streamować z Abim i z Abim streamowałem bardzo długo, ale zależy naznaczyć, że przestałem z Sanim streamować, dlatego, bo dostałem bana na 3 miesiące, pamiętam to jak dziś dostałem bana 3 dni po tym, jak Hubert dostał. Dokładnie wtedy. Zrobiłem teorię na temat tego, dlaczego Hubert dostał bana, która była tak cholernie absurdalna. To było tak, że ja tam powiedziałem, że Hubert wynajął jakichś hebrajskich agentów, co jakiś kod, tajny pokój, jakiś szyfr. Ona była tak cholernie absurdalna. 3 dni potem dostałem bana na streamowanie na 3 miesiące. Nawet nie, złożyłem odwołanie, nie przyjęli, więc generalnie 3 miesiące były bez streamów na samych filmach. O dziwo wtedy mój kanał bardzo się rozrastał. Jak wróciła mi w blokadę mi zdjęli ze streamingu, to zacząłem streamować z Abim. I to było podczas wakacji, lekko przed nawet. I wtedy też miałem ogromne przyrosty, bo wakacje, dużo czasu, najwięcej odcinków z Bladim. Właśnie wtedy były największe przyrosty. Kiedy się skończyły wakacje, przyrosty zaczęły spadać. Stale zaczęły spadać. Z początku na 2000, później 1000. Aż w końcu spadły do takiego wyniku. Mnie to nie boli, bo mam wywalone w suby. I tak w sumie od chyba miesiąca siedzę na takim wyniku, więc wywalone. Po wakacjach mocno, ale to mocno zaczął odchodzić SL od Huberta. To jest problem. Znaczy może od Huberta, od Bladiego. Coraz mniej odcinków pojawiało się ze SL-a, coraz więcej było z Garry's Moda. Garry's Mod nie dorobił takich zasięgów jak wtedy. W międzyczasie cały czas robiłem poradniki, które dawały mi jakieś, kurde, przyrosty cały czas.
Aż w końcu do Bladiego wróciła stara ekipa. Mandzio, Alien, Plaga. Dużo, dużo się wtedy zmieniło, ponieważ no trochę poszliśmy odstawkę, coraz mniej zostało filmów z nami, zostało wstawiane. SL też w ogóle już zaczął w ogóle być niewstawiany. Zaczęły się memy z tego, że w ogóle nie ma update'ów, update'y były coraz mniej, co pije Pepsi. Update'ów było coraz mniej, coraz rzadziej, długo się czekało. Zakazano nam streamować beta testy, więc generalnie dużo, dużo się zmieniło. Ludzie zaczęli odchodzić od SL-a, może nie SL zaczął, może w Polsce zaczął SL po prostu umierać. I jesteśmy w tym momencie. Gabor trzyma się dobrze, zbiera naprawdę ogromne liczby na streamach. Na średnim streamie z SL-a ma on po 60 osób, teraz gdzie jest jakiś event to 80, 90. No i generalnie trzymamy się do dzisiaj. Tak minął ten rok, w międzyczasie było PGA, które uważam mega dużo zmieniło, ponieważ w końcu spotkaliśmy się całą ekipą, w końcu mogłem, nie wiem, przywitać się, nie wiem, zbić piątkę z Hubertem, zrobić sobie fotkę z Bladim, jako już ekipa Bladiego, to było piękne, że w tym momencie jeszcze nagrywaliśmy z Bladym, było naprawdę dużo z nami odcinków, więc generalnie, wow, mogłem się poczuć tą ekipą, siedziałem z nimi na Genesisie. Podeszły do mnie widzowie do mnie podeszli, pamiętam, 7 widzów do mnie podeszło, do Ibiego tak samo. Wow, mega miło się zrobiło człowiekowi. 3 dni na PGA, wszystkie 3 dni byłem. Mega się wtedy ucieszyłem. PGA dużo zmieniło, poza tym poznałem Marikę, z którą aktualnie jestem w związku. Już od 2 miesięcy, więc generalnie bardzo dużo się zmieniło przez te PGA. I PGA to był taki punkt kulminacyjny po prostu. Punkt kulminacyjny mojego bycia youtuberem. Największe przyrosty, bycie ekipą, widzowie przychodzą, proszą o fotkę, po autograf. Duże zmiany po tym PGA. Coraz, coraz po prostu więcej jakichś nowości. I po PGA generalnie zaczęło się sypać. Zaczęło się po prostu sypać, ponieważ ja przestawałem streamować, mega zaangażowałem się w związek. Parę było okresów, że po prostu filmów nie było na kanale, streamów to już w ogóle o streamach można było zapomnieć. Ale mega olałem YouTube'a swego czasu, na nagrywkach się starałem być, ale nagrywki były bardzo rzadko, SL w ogóle już nie jest nagrywany niestety. Gmod był tylko, a od Gmoda też odchodziliśmy przecież, bo nowa ekipa, Boże, Plaga, etc. Wszyscy zaczęli znowu nagrywać z Bladim. I tak się trzymam do tego momentu. Ale z czego się cieszę najbardziej z tego roku? Podsumowując od tamtego 29 grudnia do teraz. I najbardziej się cieszę z tych 365 dni, bądź co bądź, już 365 dni cały rok.
Najbardziej się cieszę na pierwszym miejscu jest to, że jestem z Mariką od czasu PGA, na drugim miejscu jest dołączenie do ekipy, na trzecim miejscu jest SCPSL, że cała premiera, że ta gra w ogóle istnieje. Na czwartym miejscu, albo już na piątym, nie wiem, już się mylę, jest dołączenie do beta testingu Huberta Moszki. Wow, to jest, wow, dołączenie do beta testingu tej gry. Na czwartym albo piątym miejscu. Kolejne zajmuje bycie w ekipie, wspólne streamy, nagrywki, wspólne serie, odcinki, czy to z Abim, czy to z Amongiem, czy to z Sanim. Naprawdę mega się z tego cieszę, że udało mi się nawiązać taką relację z takimi ludźmi. Ogromnie, ogromnie mi się to udało. I tak jak AB napisał, gdyby nie to, to SL by... No nie było, ale no, czy SL to zapoczątkował? Tak, bo to SL dał nam okazję wybić. I gdyby nie gra Huberta Moszki, to mnie by tu nie było, czaty, naprawdę. Mnie by tu nie było. Pozdrawiam Huberta, jeżeli ciągle siedzi na tym czacie. Bo to dzięki niemu jesteśmy tutaj. Dzięki niemu jesteśmy na tym miejscu i to jestem ja, to jest Amongo, to jest Hubert, to jest AB, to jest Sunny. Dzięki właśnie SL-owi się to wszystko stało. Naprawdę. Jeżeli chodzi o najważniejsze wydarzenie tego roku, to na pewno na pierwszym miejscu będzie PGA. Na drugim miejscu będzie omówienie update'u z komputerkiem. Do końca życia zapamiętam te 400 osób na streamie. Do końca życia będę pamiętał, jak 400 osób patrzyło na tego debila w kamerce i słuchało. Do końca życia po prostu 400 osób, kuźwa, naprawdę, wow, ogrom. Co więcej, tworzenie gry z SCP. Wow, to jest, o Jezus, kuźwa, się oblałem aż. To jest, wow. Tworzenie gry o SCP, która nie została ukończona. Ciągle mam jej pliki na pulpicie, to jest piękne, ale ona nie została dokończona niestety. Siedzi ciągle w projekcie. Tworzenie gry SCP Facility. Może kiedyś dokończę, może nie, nie wiem.
Swoich.
W sumie i tak sobie skończę streama, wiadomo jak runda się skończy, więc dzięki wam gorąco, czaciki, za oglądanie. Ja się z wami żegnam, dzięki za taki nostalgiczny stream.